Jeszcze jakieś dwa, trzy wiadra i będzie dosyć.
O!
Nie trzeba przesadzać.
Panie Kubiak! Pośpiesz się pan!
Ej! Panie profesorze,
Tak.
co to ma znaczyć?
To jest nasze awaryjne ogrzewanie. Pomyśleliśmy chwilę, no doskonale nam się to udało.
Tak?
Tak.
A ja tutaj widzę, że zostały, że zostały naruszone obowiązujące przepisy prawne.
A ja panu przypominam, że zgodnie z zarządzeniem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego w czasie trwania klęski żywiołowej wszystkie przepisy są zawieszone.
E, z którego? Którego?
Uniemożliwiają usuwania klęski tej albo jej objawów z dwudziestego trzeciego. A poza tym, jak pan widzi, jest to wspaniała inicjatywa obywatelska.
Słucham?
No, może być społeczna, jak pan woli.
Mam nadzieję, że i moje mieszkanie zostanie nieźle ogrzane. W świetle obowiązujących przepisów ogrzewajcie dalej, przyjaciele. Ja skoczę na chwilę na miasto.
Gorąca woda już jest?
Jest!
Popranie zamoczyłam. Uważaj, to parzy, uważaj. Uważaj. Wiadro gorącej poproszę.
Tak, zaraz będzie gorąco. Zaraz.
Ach, jak tu cieplutko. Oj, dziękuję.
Tylko ostrożnie, ostrożnie.
Dzieciaki, pomóżcie mamusi. Dziękuję, oj tak, tak. Jesteście fajni.